Stwierdzam, że nie jestem jeszcze gotowa na posiadanie dzieci, dlatego że wiąże się to z tym, że trzeba wcześnie wstawać, a ja nie lubię wcześnie wstawać, a dzisiaj musiałyśmy, dlatego że jest u mnie na noc Oliwcia, która zaraz idzie do szkoły, a od mojego domu do jej szkoły jest prawie godzina drogi, więc wychodzi na to, że musiałyśmy wstać przed szóstą i jestem niewyspana.
Hejka. Tak samo jak ja. W poniedziałki to mam już luz, bo akurat na ósmą pięćdziesiąt pięć, no ale zawsze to już ósma, ósma na ósmą, na ósmą i tak do piątku, no.
Ale przynajmniej wcześniej kończysz lekcję. Dobrze, że jesteś już przynajmniej na tyle duża, że sama sobie robisz śniadanie. O, a propos śniadanka, moje czeka na mnie już pod drzwiami. Chyba. Powiem wam, że to jest kurczę taka wygoda, że macie szamkę pod samymi drzwiami, e, że nie zdajecie sobie nawet pojęcia. Wygląda to smacznie, ale ja mam taki problem ze śniadaniami, że ja nie potrafię jeść o takiej godzinie. Ja muszę chwilę pofunkcjonować, żeby coś wrzucić do mojego żołądka, bo tak to nie dam rady. E, także wezmę je sobie chyba na wynos, a my musimy się ogarnąć i musimy wychodzić za piętnaście minut. Czas rano leci zdecydowanie za szybko. Jednak trzeba wrócić po kamerę. Miłego dnia.
Dziękuję.
Oliwcia już odstawiona do szkoły i powiem wam, że zauważyłam pierwsze plusy posiadania dziecka. Mianowicie, jest godzina siódma pięćdziesiąt, ja jestem ogarnięta na nogach w centrum Gdyni i mogę sobie już zacząć mój dzień, a tak to pewnie dopiero bym wstawała, ogarniała się wszystko na spokojnie. I szczerze mówiąc, ja nie wiem nawet, co mam teraz ze sobą zrobić, bo miałam w planach jechać do galerii, ale zapomniałam o tym, że galerie są otwarte dopiero od godziny dziesiątej, także mam jeszcze ponad dwie godziny luzu, więc myślę, że może odwiedzę moją mamę, mojego dziadka, którzy mieszkają tutaj w okolicy. No i przede wszystkim zjem śniadanie, bo mój żołądek już się odblokował yy, i zrobiłam się bardzo głodna. Pytanie, czy moja rodzina będzie chciała mnie gościć o takiej godzinie? Bo ja bym chyba się zezłościła, gdyby ktoś przyszedł do mnie o takiej godzinie, bo pewnie bym dopiero wylazła z łóżka. No ale dorośli ludzie mają troszeczkę inny tryb życia, także myślę, że nikt się nie obrazi, jak ich teraz odwiedzę. Wróciłam już do domku, troszeczkę się ogarnęłam, poczułam się taka nieświeża po ogarnianiu się o szóstej rano. E, jest już ze mną Bartuś.
Dzień dobry.
Ty wyglądasz, jakbyś dopiero wstał.
No twoje paznokcie wyglądają, jakby ci dziesięć lat je robiła.
Tak, właśnie ja przed chwilą szukałam zmywacza do paznokci, ale nie mogę go nigdzie znaleźć. E, dlaczego mam takie dziwne paznokcie, to dowiecie się w... Nie, to już się dowiedzieliście, bo to było w poprzednim filmie na moim kanale. Jeżeli go jeszcze nie oglądaliście, to koniecznie nadróbcie. A ja muszę nadrobić i zmyć paznokcie, bo wyglądam co najmniej dziwnie.
No to chodź, pojedziemy do galerii, kupisz sobie zmywacz do paznokci, no i podjedziemy przy okazji do paczkomatu.
Właśnie, kochani, musimy podjechać do paczkomatu, bo zamówiłam dwie bardzo ciekawe, myślę, że nietypowe rzeczy jak na paczkomat, które będziemy musieli dzisiaj przetestować. Zazwyczaj, wiecie, zamawiamy, nie wiem, kosmetyki, rzeczy do domu, książki i tak dalej, a czegoś takiego nigdy w swoim życiu nie zamawiałam, a więc jestem tego bardzo ciekawa i myślę, że Bartek jest tego jeszcze <laughs> bardziej ciekawy. Zimno! Ja chcę już latko, chcę już ciepło, gdzie jest moja aplikacja InPostu?
Słuchajcie, mamy dwie paczuszki do odebrania. One akurat przyszły w tym samym czasie, więc w sumie spoczko. I kocham tą funkcję otwierania skrytki zdalnie. Obstawię, która się otworzy.
A to z jednego sklepu czy z dwóch?
Z dwóch, bo tu w sumie nawet nie wiesz, co ja zamówiłam dokładnie.
Nie wiem.
Obstaw, duża czy mała paczka?
Taka, gdzieś tu wyskoczy. No.
Ale wielkościowo miałeś rację. Taką paczuszkę mam.
To jest Sterobox.
To jest Sterobox. Domyślasz się, co tam jest?
Już tak.
To jest coś, o czym gadaliśmy jakiś czas temu. Ale jest jeszcze druga paczuszka.
Teraz tam będzie.
Nie, teraz mi się wydaje, że akurat będzie mniejsza. A?
Okej.
Ten, ta, ta. Ta paczuszka myślę, że będzie równie fajna jak ta. E, także co? Mamy co potrzebujemy, idziemy do domku i będziemy to testować. Ale fajnie. Zapraszam na unboxing. Którą paczuszkę wybieramy jako pierwszą?
Nie wiem, no tak tą pierwszą z góry wtedy. Po Steroboxie na pewno wiem, że jest to jedzenie, no bo co innego mogłoby lądować w Steroboxie?
A różne rzeczy, ale tym razem masz rację. E, w obu pudełkach są rzeczy, które będziemy mogli zjeść. Mam nadzieję, że ty jesteś głodny, bo ja mam ogólnie pudełka swoje, swoją dietę, e, ale ty za to nie masz obiadu, więc myślę, że się na pewno ucieszysz tutaj z tych rzeczy. Bartek w ogóle zawsze jest taki, że jak do mnie przychodzą jakieś paczki, to Bartek, nie mówiąc mi, on przychodzi, bierze tą paczkę od kuriera, otwiera ją i dzwoni do mnie na przykład na kamerce: zobacz, dostałeś paczkę, jest tutaj to i to i to, a ja jestem zła, bo ja lubię odpakowywać te paczki i on mi całą przyjemność odbiera.
Karton.
Tak!
Pizza! Hej.
Tak, to jest pizzunia. To co to jest? Aha, okej, dobra. To jest y, ten taki cold gel pack, żeby utrzymywała się temperatura i to było położone na tym. I rzeczywiście cała ta pizza jest tak jakby zmrożona, jakby była cały czas w lodówce.
Ja ci ostatnio mówiłem, żeby zamówić jedzenie i spróbować z Allegro, nie? I do paczkomatu.
Słuchaj, ostatnie dni szukałam właśnie jakichś ciekawych rzeczy, które można zamówić do jedzenia i nawet nie wiedziałam, że można tyle dziwnych rzeczy zamówić. Możesz sobie zamówić między innymi lody, możesz sobie zamówić kebaba, możesz sobie zamówić, nie wiem, nawet schabowego, chleb, no po prostu wszystko.
No i zasadnicza różnica między tym a mrożonkami jest taka, że no to jest robione pewnie w pizzerii zwykłej.
Jakby... Tak, to jest w ogóle podobno, podobno, pan przynajmniej tak pisał na Allegro, jedyna pizza, którą można zamówić właśnie za pośrednictwem Allegro i podobno jest bardzo dobra. Czy taka będzie, to zaraz się okaże. Wystarczy ją włożyć do piekarnika, ona nie jest mrożona, tylko taka delikatnie chłodna i spakowana próżniowo. I to jest pizza, która jest normalnie sprzedawana w pizzerii.
Taka pizza kosztowała dwadzieścia sześć dziewięćdziesiąt.
Czyli w sumie tak tradycyjnie jak taka margarita z przeciętnej pizzerii.
Tak, tylko warto odmienić tutaj to, że jeszcze zapłaciliśmy oczywiście za wysyłkę, nie jak za dostawę pięć złotych, nie?
Nie. Nie. Wysyłka była darmowa.
Tak?
Tak.
A to jakim się to opłaca? To
Wiesz co, wydaje mi się, że może po prostu chcą, nie wiem, rozpromować siebie.
wkład sam kosztuje powiedzmy z kilka złotych, z dwa trzy złote powiedzmy najmniej. Karton, opakowanie, folia próżniowa, no tak trochę, trochę bardziej na minus.
No, trochę kasy wychodzi.
Raczej traktują to chyba jako w takich celach stricte marketingowych.
Nie mam pojęcia, ale ta pizza jest fajna, duża i rzeczywiście pachnie jak taka Z pizzerii, więc jestem już bardzo ciekawa, jak będzie smakowało, więc nie czekamy i wrzucamy ją do piekarnika.
Na dwieście trzydzieści stopni na pięć minut.
Uuu, tak szybko?
Mhm.
Okej. Także wstawiamy i czekamy.
Ale napuchło.
Buongiorno, mi amore, czy zamawiałeś może pizzolę prosto z Włoch?
Jak jest tak po włosku?
Si, chyba.
Si.
Si, tak? Nie, to po hiszpańsku. Ja nie wiem, dobra, nie jestem dobrą poliglotką, ale za to jestem najlepszym smakoszem pizzy. Także będziemy sobie testować takie dobre rzeczy. No troszeczkę się przypiekła, ale wygląda jak taka włoska pizza, którą zamówimy gdzieś w lokalu. Także sprawdźmy to. No od dołu też jest delikatnie przypalona, ale myślę, że nie będzie nam to przeszkadzać. Dobra, może zrobiła się troszeczkę twarda. Trochę za długo ją chyba przytrzymałam w tym piekarniku. Koniec gadania, teraz testujemy. O, gorące. Jest spoko. Nie ma jakiegoś nie wiadomo jakiego wow. Jest na pewno lepsze niż taka pizza gotowa, którą kupicie, e, nie wiem, powiedzmy w Biedronce czy w jakimś innym sklepie, taką do podgrzania, ale jest zarówno trochę gorsza niż taką, którą zjecie w randomowym lokalu w pizzerii, ale uważam, że, że jest całkiem okej. Mam wrażenie, że ona jest po prostu taka trochę bardziej tłusta. Nie wiem, czy widzisz ilość tego tłuszczu na wierzchu.
Mhm. No faktycznie tego tłuszczu trochę tutaj jest. Ma taki trochę inny smak niż... Nie wiem, nie czułem tego smaku jeszcze. <laughs> Serio. Niby czujesz coś taniego, a z drugiej strony to jest dobre.
No nie smakuje jak to jak pizza z pizzerii, ale jest jej bliżej niż e, takiej zwykłej sklepowej.
To zdecydowanie. dwadzieścia siedem złotych, bez płatności za dostawę. Jedyne co to musiałem ruszyć dupę do paczkomatu. Ale na przykład gdybym robił imprezę, to wolałbym zamówić pięć takich pizz, sześć, siedem, osiem, zależy na ile osób, niżeli kupować takie gotowe, mrożone pizze ze sklepu.
A to ja bym wolała kupić na przykład Kizo. Bardziej mi smakuje niż ta pizza.
No Kizo jest bardzo dobra. Okej, no i w sumie też jest tańsza finalnie. Warto było spróbować, jeżeli za taką cenę, jakby to kosztowało z pięć dych, to, to pewnie plułbym sobie w twarz. Ale daję jej takie sześć.
sześć na dziesięć, myślę, że to jest spoko opinia. My testujemy, żebyście wy nie musieli. No dobra, mieliście zjeść tą pizzę, ale zjem jeszcze kawałek, bo w sumie dawno nie jadłam pizzę.
<laughs>
Co do drugiej paczuszki, to przetestujemy sobie później, bo teraz, Bartuś, mam dla ciebie zadanie.
Jaka?
Bardzo y, fajne, niefajne zadanie. Śniegu na zewnątrz nie ma za dużo, jest taka bardziej plucha, e, więc wydaje mi się, że już świąteczny klimat zniknął i będziemy mogli rozebrać naszą piękną choinkę. To już chyba czas najwyższy, bo widziałam, że pod śmietnikiem tych choinek jest mnóstwo i to chyba znak, żebyśmy my swoją też rozebrali i wrócili do takiego zwykłego klimatu, bo nie wiem, czy widzowie zauważyli, ale ja wczoraj sprzątałam tutaj kuchnię i większość tych świątecznych dekoracji już sobie poszło. Został ciastek, bo ładnie wygląda, podoba mi się tutaj i zostanie tutaj z nami na dłużej.
U mnie zawsze do Trzech Króli się trzymało. Trzech Króli już nie ma, więc możemy ją ściągnąć. Tylko muszę sprawdzić, co zrobić z tą choinką. No bo dzisiaj była śmieciarka i zabrała wszystko, a choinki, które ludzie zostawili, nie.
A kto jest taki złodziusi pięknusi? To śpi i nic nie robi cały dzień. Ty to masz żyćko, ty nic nie musisz robić, tylko śpisz.
Dobra, przeczytałem na stronie naszego miasta, że choineczkę musimy rozebrać z bombeczek ze wszystkich i po prostu położyć przy wiacie śmietnikowej. I to tyle. Także zabieramy się za ściąganie tych wszystkich ozdóbek.
Ej, wiesz co, wydaje mi się, że zanim my ściągniemy wszystkie ozdoby z tej choinki, To na niej nie będzie już żadnych igieł, bo ona się tak osypuje, że po prostu ściągając, gałązki całe igły spadają.
Nie wiem, co było gorsze, ubieranie czy ściąganie tej choinki.
Najgorsze to było rozplątywanie lampek, dlatego teraz y, będziemy mądrzejsi i ładnie je tutaj zaplączemy, tak żeby nie męczyć się w przyszłym roku.
Ale tych igieł się tu nazbierało.
Właśnie to jest to, czego się boję, jak będziemy ją wynosić, żeby te wszystkie igły nie zostały nam na klatce, no bo ciężko będzie pójść to wysprzątać, a nie wypada tak zostawić.
To, to ja wiem, co zróbmy. Weźmy ją po prostu na środek. No i baw się, trzep.
Ogólnie w moim domu, jak mieliśmy prawdziwą <laughs> choinkę, to były takie czasy, że tę choinkę po prostu wyrzucało się przez balkon. Ja wiem, że z perspektywy czasu wydaje się to być nieodpowiedzialne i nieodpowiednie, ale tak rzeczywiście wtedy się robiło i wszyscy wyrzucali choinkę z balkonu i nie było problemu z igłami na klatce schodowej. No teraz myślę, żeby to nie przyszło, bo
Bo sąsiad ma ogródek na dole.
tak, i są obok samochody, więc mogłoby się to skończyć źle. No niby masz rację z tym otrzepaniem tej choinki, żeby chociaż ją tak trochę...
Ja pierdzielę, ostatni raz choinka prawdziwa w domu.
Nie, to chyba w twoim domu. To jest nasz dom, więc jak będziesz mieć własny dom, to sobie będziesz mieć sztuczną choinkę, jak będziesz chciał. Położyliśmy choinkę na ziemię, rozkręciliśmy ją i następnie ułożyliśmy na kocu, tak żeby jak najwygodniej wynosiło nam się ją z domu. No i nasza choinka leży już przy śmietniku, a nam teraz pozostało posprzątać pozostałości po niej. Zobaczcie, ile tutaj tego jest. Bartek przed chwilą był i zamiatał korytarz.
To jest zestaw Lego dla ubogich.
Posprzątałam już praktycznie salon i teraz tak patrzę, to jest tak pusto w tym pokoju w tym momencie, że nie wiem, nie czuję się w ogóle, jakbym była teraz w swoim mieszkaniu. Tak jak ten pokój był dla mnie mega klimatyczny w czasie świąt, tak teraz jest taki smutny, pusty i myślę, że będziemy musieli coś z tym zrobić.
Przemyślimy, co tu zrobimy, ale przez to sprzątanie tak się zmęczyłem i tak spaliłem, że ja bym coś zjadł.
Ty się zmęczyłeś, przecież ty nic nie zrobiłeś!
Nie zjadłbym na pewno kotka, ale zjadłbym coś, co znajduje się w tym boksie. To mam nadzieję, że z tym, o czym ci wspominałem.
Nie wiem, bo gadaliśmy o dwóch rzeczach, ale zamówiłem...
Gadaliśmy o kebabie i o zapiekankach. <laughs> Zapiekaneczki, ale jak ładnie wyglądają.
Ej, ale one są ogromne. To jest moja ręka, a to jest ta zapiekanka.
Mamy tutaj zapiekankę z salami, tutaj mamy z kurczaczkiem, pani na wypasie z szynką i zapiekanka tradycyjna.
One są mrożone, czy tak samo jak w przypadku tamtej pizzy?
Nie, i to jest właśnie fajne zapakowane, bo jest to w steroboksie. Dodatkowo są te wkłady lodowe, żele, więc wszystko zachowało na pewno taką temperaturę, jaką powinno. No i dodatkowo, o kurde, prażona cebulka, sos tysiąca wysp, sos meksykański, majonez, sos barbecue i jeszcze więcej prażonej cebulki.
O. Wydawało mi się, że nie jestem głodna, ale jak na to patrzę, to trochę zgłodniałam. No ale czterech Bartek nie zjemy teraz, maksymalnie dwie, co?
Ja bym wybrał te takie dwie najpopularniejsze, czyli standardowo weźmy tą tradycyjną zapiekankę, no i może Z salami to też bardzo częsty wybór na takich dworcach czy innych.
Ja chcę z kurczakiem.
No to weźmy z kurczakiem i z salami.
To będzie dobry przedtreningowy posiłek, co?
No zajebisty.
<laughs> Pierwsza różnica pomiędzy tymi zwykłymi mrożonymi zapiekankami, a tą, którą zamówiliśmy, to jest to, że ona jest rzeczywiście na takiej typowej bagiecie robionej, a nie na takim suchym badylu, jak zazwyczaj jest przy takich zapiekankach. Więc podejrzewam, że to będzie bardzo dobre. Więc wrzucamy to do piekarnika, dwieście dwadzieścia stopni na około osiem do dziesięciu minut i testujemy. Sprawdźmy, co nam z tego wszystkiego wyszło. Pachnie dobrze. I się nie spaliły. Czy ty to słyszysz? Aż mi ślinka uciekła. Ku mojemu zaskoczeniu to wygląda zdecydowanie lepiej niż ta pizza, którą jedliśmy. Zobaczmy, czy będzie lepsza też w smaku. Ale ty, jaki chcesz sosik? Co my tu mamy?
Nie wiem, ale daj mi prażoną cebulkę na pewno.
Pewnie podejrzewam, że te sosy były jakoś dobrane do tych kompozycji, tak jak je sprzedają na miejscu.
No, no przecież zawsze możesz sobie wybrać do zapiekanki jaki chcesz.
Eee...
Czy do hot doga.
Ale, ale czasami, wiesz, są takie dedykowane, że możesz coś zmienić, ale na przykład są...
No gdzież, no jak chcesz barbecue, to masz barbecue, jak chcesz tysiąca wysp, to masz tysiąca wysp.
Nie, tam na przykład był... Nie, tam na przykład była góralska i tam do tego był sos żurawinowy!
Jakby ktoś mi narzucił jaki chce sos, no dobra, no to co innego, tak? No a tu masz tylko z salami i z kurczakiem, no.
Tak, to tysiąca wysp.
Zanim zaczniemy w ogóle jeść, to tak. Za cztery zapiekanki zapłaciliśmy łącznie sześćdziesiąt pięć złotych.
Tylko warto zaznaczyć, że to jest cena, która obowiązuje kupując w zestawie, bo osobno mniej więcej te zapiekanki kosztowały coś koło od osiemnastu do dwudziestu pięciu złotych mniej więcej. No i plus ten koszt wysyłki, który jest stały, więc nie opłacało się.
Drogi, dwadzieścia złotych, no ale to ze względu na stero, na ten boks termiczny. Przy pizzy to było gratis, a no to też faktycznie trzeba było zapłacić. No dobra, smacznego. Pierw kurczaczek.
Kurczaczek.
No i tutaj od razu, gdybym to ugryzł na ślepo, nie ma opcji, że powiedział, że to jest z dworca zapiekanka czy mrożonka.
Mm, jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobre.
Kurde, teoretycznie niczym to się nie różni od tego, jakbyś sobie do domu zamówiła z lokalnej restauracji. Tylko w lokalnej restauracji zostaniesz po dwudziestu minutach, nie po dwóch dniach.
Moim zdaniem naprawdę fajna opcja. Myślę, że z tego kiedyś jeszcze na pewno skorzystamy, bo tam są na przykład jakieś boksy imprezowe i tak dalej.
Mhm.
Jeżeli macie ochotę sobie wypróbować, to z czystym sumieniem mogę Wam polecić, bo jest naprawdę smaczna.
Sprawdźmy drugą. Jeżeli ta będzie ok, to wtedy możemy z czystym sumieniem polecić. Tak to się prezentuje. Równie bardzo dobra. Ten ser fajny jest.
Ta zapiekanka też jest dobra. Rzeczywiście bardziej smakowała mi ta opcja z kurczakiem, ale po prostu są to bardziej moje gusta. Salami uważam, że jest ok. Farsz pieczarkowy też jest jak najbardziej ok. Plus za super chrupką bagietę.
Mimo darmowej dostawy w pizzy, to mi bardziej, to bardziej mi podsiadło.
Zdecydowanie. Trochę się przekonałam i myślę, że przetestujemy jeszcze inne rzeczy na kolejnych filmach.
Albo może nagramy, że jesz takie jedzenie tylko przez kilka dni.
Nie wiem, czy moja dieta mi na to pozwoli, zobaczymy, ale na pewno przetestujemy, bo chciałabym spróbować tego kotleta schabowego, tego kebaba, którego Ci obiecałam, bo tego też jestem bardzo ciekawa. I naprawdę mnóstwo innych rzeczy, także nie zapominajcie o subskrypcji tego kanału, żeby właśnie takie fajne testy Was nie omijały. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszy film. Mam nadzieję, że taki format Wam się podoba. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!